Cześć, dzisiaj pielęgnacja strefy hydrobotanicznej lilii. Tak wyglądają nasze lilie. I tutaj zobaczcie, ile wyciągnęliśmy liści przekwitniętych pąków ze stawu. Należy to robić, dlatego że zobaczcie, mamy ślady żerowania szkodników. To jest, to są szarynka. O, tutaj nawet widać larwę. Tak to wygląda. Ona zostawia tego rodzaju ślady. Tutaj mamy początek tego, a więc najlepszy sposób to jest po prostu, jak tylko się zobaczy, trzeba to usuwać. Usuwamy również biomasę, wszystkie przekwitnięte kwiaty, jakieś liście, które już skończyły żywot. Pamiętajcie, że należy to robić, bo wtedy wyrzucamy biomasę z obiegu, no i dbamy, dbamy zapobiegawczo o brak szkodników.